Wczoraj spędziłem popołudnie słuchając uczniów drugiej klasy szkoły muzycznej, czyli takie dzieci, które mają zajęcia dwa razy po czterdzieści pięć minut w tygodniu, plus teorię. Yy, I oczywiście, że jest różnica, bo bym skłamał, gdybym powiedział, że nie jest, ale to nie są różnice duże, tak? To nie są różnice duże. Myślę, że yy, z dużym prawdopodobieństwem można powiedzieć, że gdyby te dzieci miały większą ilość czasu, też te pewne warunki, które szkoła muzyczna zapewnia, to prawdopodobnie by się nie odróżniały od swoich, od swoich rówieśników.
Trzeba zaznaczyć, że uczniowie Społecznego Ogniska Artystycznego biorący udział w konkursie mają zaledwie dwadzieścia pięć minut lekcji pianina w tygodniu, a mimo to prezentują wysoki poziom artystyczny, z czego najbardziej cieszą się nauczyciele.
Jest to też duże wyzwanie, żeby w tak małym um, okresie czasu, jaki mamy, czyli dwadzieścia, dwadzieścia parę minut lekcji, przekazać im wszystko, co należy, e, poprawić ewentualne błędy oraz jakby naprowadzić na dalszą drogę. Więc jest, jest to duże wyzwanie, ale oczywiście przyjemność, kiedy potem patrzymy na efekty tej pracy i możemy razem z nimi to przeżywać. Oczywiście jest to też ogromny stres, więc no pół na pół, raz z jednej strony cieszymy się, z drugiej stresujemy, ale w efekcie jest to naprawdę um, bardzo pozytywny moment, taki konkurs.
Jak podkreślają nauczyciele, tego typu konkursy to doskonała okazja dla młodych ludzi do tego, by oswoić się ze sceną i panować nad emocjami.
Ja myślę, że przede wszystkim yy, pewność siebie, bo nawet yy, dzieci, które nie otrzymały nagrody, muszą wyjść, muszą stanąć ci ośmio-, siedmio-, dziewięciolatkowie przed rodzicami, przed rówieśnikami, wykonać utwory, wykonać je z pamięci. Poziom stresu, który temu towarzyszy, jest na pewno wysoki, oczywiście może nie uświadamiany sobie jeszcze przez dziecko, bo nie chodzi o to, żeby w tej chwili prorokować, które z nich będzie w przyszłości pianistą, czy w ogóle muzykiem. Natomiast e, pracując od wielu lat w szkolnictwie muzycznym, widzę, że dzieci, które zajmują się muzyką, są śmielsze. Dla nich nie jest problemem potem wystąpienie publiczne, nie jest dla nich problemem zdawanie egzaminu ustnego, tak? Uzyskują tym sposobem taki rodzaj doświadczenia, który dla wielu ich rówieśników jest, no, rzadko spotykany.